Cześć! W ofercie firmy Sound Station pojawiły się niedawno kable SSQ, w skrócie Sound Station Quality, a ja otrzymałem, tak jak widzicie, dość sporą ich próbkę z pytaniem, czy nie chciałbym ich używać i w ten sposób promować tą nową polską markę. Pomyślałem więc, że to dobra okazja do tego, żeby wymienić stare okablowanie w mojej pracowni i przy okazji pokażę Wam, co i jak jest u mnie podłączone. Kilka słów na temat kabli SSQ. Kable SSQ produkowane są w Polsce z polskiej beztlenowej miedzi z KGHM i są lutowane ręcznie cyną bezołowiową z dodatkiem srebra, również polską. Końcówki złącz są pokryte warstwą 24-karatowego złota, co poprawia przewodzenie. A zatem przekrój przewodów i ich jakość wydaje się odpowiednia do zastosowań profesjonalnych. Znakiem rozpoznawczym kabli SSQ są termokurczliwe opaski przy końcówkach oraz rzepy do spinania kabli w kolorze niebieskim. Jeśli chodzi o aspekt środowiskowy, to warto dodać, że kable nadają się do powtórnego przetworzenia. Dlaczego zdecydowałem się wymienić kable? No mam tu takie swoje kablowisko. Generalnie większość tych przewodów jest już stara, część jest uszkodzona. Spora też część tych przewodów, lutowałem je sam, też trochę przerywa, albo też po prostu są to przewody niesymetryczne, więc pomyślałem, że to dobra okazja, żeby wymienić je na symetryczne. Zacznę od podłączenia interfejsu audio odpowiadającego za dźwięk z komputera w mojej pracowni. Mój setup jest o tyle nietypowy, że do podłączenia słuchawek i głośników korzystam z high-endowego wzmacniacza, zatem najpierw połączę jednometrowymi kablami mikrofonowymi wyjścia interfejsu z wejściami wzmacniacza. Następnie wzmacniacz łączę z monitorami studyjnymi, używając tego samego rodzaju kabli. Do podłączenia monitorów mogłem także wybrać kable zakończone złączami TRS 1/4 cala, czyli dużymi jackami, ale zdecydowałem się na kable zakończone złączami XLR, ponieważ są bardziej uniwersalne, można je wykorzystać także do podłączenia chociażby mikrofonu. Po drugie kablami jack łączę swoje Stage Piano Korg SV1. Pozostałe kable mikrofonowe wykorzystuję do podłączenia swoich dwóch mikrofonów. Używam zestawu AT899 z mikrofonem dookólnym przypinanym do klapy oraz mikrofonu pojemnościowego AT4040. Bardzo mnie cieszy solidnie wykonany kabel do podłączenia urządzeń, do których wyjścia potrzebny jest wtyk typu mały jack. Ten kabel zakończony jest złączami cinch, do których należy ewentualnie dokupić przejściówki na złącza TS 1/4 cala, więc niesymetryczne. I taki zestaw wykorzystuję do samplowania dźwięków z maszyny do Polyend Trackera albo też do podłączenia Polyend Trackera chociażby do mojego właśnie zestawu odsłuchowego. Ostatnim krokiem są połączenia MIDI. I to zasadniczo tyle, jeśli chodzi o kablowanie mojej skromnej pracowni. I to jeszcze jeden drobiazg, na który chciałem zwrócić uwagę. Zwróćcie uwagę, że te kable są dość wąskie. Ja w swojej karierze dziennikarskiej przetestowałem kilkadziesiąt różnych syntezatorów, kilkaset łącznie różnych urządzeń dla Musoneo.com, ale też wcześniej dla magazynu Estrada i Studio. I pamiętam, że nie zawsze właśnie grube gitarowe wtyki nadawały się do krosownic, do interfejsów audio. Tu z tym nie będzie problemu, bo te wtyczki są naprawdę wąskie.
Kable wymienione, procedura zakończona, czas na podsumowanie. No cóż, czas pokaże, jak te kable będą się sprawowały, ale wydaje mi się, że można powiedzieć o nich, że oferują dobry stosunek ceny do jakości, biorąc pod uwagę średnicę kabla, także miedź, z jakiej są wykonane i tak dalej. Jakość wtyków wydaje się również dobra, także daję temu produktowi duży kredyt zaufania. Zobaczymy, jak będzie. Producent jest tak pewny ich jakości, że daje dożywotnią gwarancję, więc w razie uszkodzenia, które wynikałoby z wady konstrukcji, budowy takiego kabla, po prostu ma zostać on wymieniony. No i pewnie zastanawiacie się, czy warto wobec tego robić własne kable. Ja kiedyś rzeczywiście tworzyłem do studia własne kable. Jeśli ktoś ma krosownicę, duży mikser, to pewnie kosztowo będzie to efektywniejsze rozwiązanie, jeżeli tych przewodów potrzebujemy dużo. Jeżeli potrzebujemy też przewodów określonej długości, na przykład 0,8 metra, a nie metrowych i tak dalej, no to również pewnie lepiej zrobić te przewody samodzielnie. I tak trzeba byłoby je w innym wypadku zamówić. Natomiast w większości wypadków w małych pracowniach wydaje mi się, że po prostu biorąc pod uwagę, że pojawiła się marka, która oferuje tak dobre kable w tak niskiej cenie, że po prostu nie warto jest robić własnych kabli. Zdecydowanie wolę ten czas poświęcić na inne rzeczy niż na lutowanie kabli. Także polecam Waszej uwadze i obserwujcie kanał, też obserwujcie musoneo.com. Także tyle ode mnie, do usłyszenia.